To jest.
No to może to w rosyjskiej telewizji.
Bardzo proszę, pytania. Pan już parę razy tam...
A nie, tu była, tu była pani najpierw, pani w fioletowej bluzeczce.
Tu pani, tak, tak, tak.
Jeśli można, mam dwa pytania krótkie. Jedno takie, czy mogliby panowie powiedzieć, kto wpadł na piękny pomysł, żeby taką piękną melodię z filmu do, jako podkład muzyczny do tych zdjęć na po Smoleńsku no, nadawać.
Właśnie.
To piękna melodia wzruszająca. Jedno pytanie. I drugie pytanie, właściwie propozycja. Rozumiem, ja jestem optymistką i mam nadzieję, że Państwa program będzie się ukazywał w jakiejś telewizji. I chciałabym zapytać, czy jednym z tematów programu nie, mógł, nie mogłoby być zdrowie psychiczne Polaków, ponieważ ostatnio widzimy, że jakaś straszna epidemia chorób psychicznych następuje w Polsce, więc takie mam tylko pytanie.
Telewizji Trwam.
Muzyka, która towarzyszyła głównie przekazowi w wiadomościach. Ja chciałem przypomnieć, że wiadomości w czasie tych tragicznych chwil katastrofy smoleńskiej i żałoby po niej oglądało od pięciu do siedmiu milionów Polaków. To były wielkości dwukrotnie większe niż konkurencyjne, a czasami wygrywające już dziś z wiadomościami fakty. To była muzyka Michała Lorenza. Ja muszę powiedzieć, że jako obserwator, no, znaczy, który na gorąco wtedy oglądał, ja nie redagowałem wiadomości, to jest dzieło Jacka Karnowskiego i jego zespołu. E, e, motyw muzyczny Michała Lorenza z filmu, który później pojawił się dopiero na ekranach. Ja nie byłem na tym filmie, więc nie chcę się odnosić do, do, do samego filmu. Tak? To jest motyw z Różyczki. E, to, to, to jest z kolei pomysł i dzieło Ewy Świecińskiej.
My byśmy chcieli w gazecie mieć ten to
Natomiast problem polega jednak, problem polega jednak na prawach
Ale, ale byli solidarni w gazecie.
ale muzykę.
z muzyką. A nie, muzykę można kupić, muzykę można kupić w telewizji polskiej jako muzykę filmu Różyczka.
Ale tam jest muzyka.
Natomiast problem polega oczywiście na tym, tak, że prawa autorskie do tej muzyki kupił Kidawa-Błoński, bo on jest reżyserem filmu Różyczka, czy producent tego filmu, tak? To jest, to jest jeszcze ktoś inny. Więc problem, to, to nie jest takie oczywiste, tak? Znaczy, pewnych rzeczy nie da się zrobić. Michał wyraził zgodę na to, żeby fragment ten muzyczny był ilustracją tych wstrząsających różnych i wzruszających materiałów w wiadomościach, w związku z czym ten wątek wszedł nam wszystkim do uszu i do serc. Bo no, taka jest rola muzyczna. Zresztą ja muszę powiedzieć, że to, co, to, to, co Jacek Karnowski wówczas z zespołem Wiadomości zrealizował, to jest w ogóle nowa jakość kategorii przekazu informacyjnego w momencie dramatu narodowego. Tak? Znaczy, to były godzinne Wzruszające i wstrząsające programy informacyjne według zupełnie nowego formatu, tak? Znaczy, no, standardowo nie ma takich formatów, znaczy nie ma takiej ilości elementów muzycznych w programach informacyjnych, jakim były ówczesne wiadomości i, i ze względu na to, że one się cieszyły tak niezwykłą popularnością w sensie oglądania, tak? No to, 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 to te motywy i y, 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 muzyczne, i y, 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 wizualne zapadły nam głęboko w serce. To, to jest dzieło tych ludzi. To, to, to jest moja odpowiedź na to pytanie. Natomiast drugie pytanie, bo ja zapomniałem, strasznie.
Czy program... Tak, ja bym chciał powiedzieć o, tej, o kilku programach, które, których na pewno nie zrobiliśmy. Kontynuacja wątku Tomasza Turowskiego na pewno by przy, przyniosła nowe, nowe odkrycie. Ja tylko powiem w dwóch słowach, że oto po ostatnim programie zadzwonił do mnie ksiądz z Płocka, ksiądz Kurek Salezjanin, i mówi, czy sprawdziliśmy, jakie były kon koneksje młodego Sikorskiego z Tomaszem Turowskim? Ja mówię, no jak to mogę sprawdzić? No przecież obaj byli w Rzymie i mieszkał przecież Sikorski w Rzymie. Zaczynam wertować wszystkie dostępne biografie Radosława Sikorskiego i okazuje się, że nie znajduję nigdzie wątku yy, rzymskiego. Okazuje się, że później dopiero u Łukasza Warzechy w tej yy, wywiad rzeka, tam jest taki krótki moment, że pierwsze spotkanie po wyjeździe na zachód Radosława Sikorskiego z rodzicami miało miejsce właśnie w Rzymie, gdzie oni pod pretekstem wyjazdu na pielgrzymkę specjalnie tak wy, wykombinowali, żeby zobaczyć się z, z synem, który wybrał wolność na zachodzie. A ten rozmówca telefoniczny, ksiądz z Płocka, mówi, żeby sprawdzić to w domach polskich, ponieważ w domu polskim na Via Cassia, w domu pielgrzyma, Radosław Sikorski mieszkał przez rok. Mi się, no, <clears throat> żadna oficjalna biografia nie potwierdzała tego, ale od, odszukałem kapłana, który był wtedy dyrektorem Domu Polskiego na Via Cassia. Okazał się nim ksiądz Ksawery Sokołowski z Częstochowy. Dotarłem do niego przez tygodnik Niedziela. Lidia Dudkiewicz mi dała jego telefon i ksiądz Ksawery Sokołowski potwierdził, tak, Radosław Sikorski przez rok w osiemdziesiątym bodaj czwartym roku czy piątym mieszkał w Rzymie u niego i on mówi, jak się spotkamy, bo to nie jest rozmowa na telefon, opowiem ci, Janku, bo jesteśmy na ty, bo się okazuje ksiądz Ksawery Sokołowski z Częstochowy, okazuje się znajomy mojego taty i tak dalej. Mały poboczny wątek. A on mówi, to ci, Janek, wtedy opowiem, kto go przywiózł i kto go rekomendował, żebyśmy go tu rok u, u siebie trzymali i kto później go zabrał i z kim wyjechał.
I kto załatwił mu mieszkanie potem?
Tak, tak, tak. No tego wątku przyznam się, że nie, nie sprawdziłem, ale być może to, ten trop jest niezwykle cenny i ciekawy, ponieważ nasze oficjalne zapytanie do M S Z-u, które przekierowaliśmy W formie mailowej do Marcina Bosackiego, rzecznika prasowego M S Z-u, z zapytaniem, jakie były kontakty wcześniejsze Tomasza Turowskiego, bezsprzecznie sowieckiego agenta, z Radosławem Sikorskim. Otrzymaliśmy odpowiedź jakąś bardzo lakoniczną, zdawkową.
Że minister Sikorski dwa razy, że minister Sikorski dwa razy w życiu widział się z Tomaszem Turowskim. Taka jest odpowiedź oficjalna ministerstwa.
Ale jakoś taka, tak, tak, że dotyczyło te, te, tego. Natomiast ten wątek e, swoją drogą, no może to nie jest, jak, mo, może jest, o, jestem opanowany nienawiścią i, i spiskową teorią, ale e, ze zdziwieniem stwierdzam, że jako, e, jeśli Radosław Sikorski e, no, szczegółowo opisuje, czy, e, szczegółowo opisuje całą swoją drogę życiową, no, rok w życiu młodego, dwudziestokilkuletniego człowieka jest znaczącą, znaczącym okresem, w związku z tym na miłość Boga, dlaczego, dlaczego ukrywać ten fakt, że było się rok w Rzymie? No? A rozmówca telefoniczny stwierdza, że widywali się często, że musieli się widzieć, no bo tamten też bardzo często przebywał, ten Tomasz Turowski też przebywał w Domu Polskim. No, to jest też temat, o którym moglibyśmy zrobić, a jeżeli pani pyta o zdrowie psychiczne, to ja zacytuję, tylko przywołam tutaj e, publikowany przez Rzeczpospolitą kilka miesięcy temu list y, polskich naukowców w obronie prawdy. Nie wiem, czy pani pamięta, od czego zaczynał się ten list. To był artykuł na stronach Opinii, mało kto tam zagląda na te strony. Tak, tam był, przy, tam był przy, przywołany eksperyment, jaki został wykonany na amerykańskim uniwersytecie. Eksperyment polegał na tym, że studentom pokazano cztery odcinki A, B, C i X. A był najkrótszy, B średni, C najdłuższy. I odcinek X, który był równy, przyjmijmy, ja już nie pamiętam, z odcinkiem B, średni. A studenci podchodzili i publicznie wskazywali, odcinek X jest taki jak odcinek, prawda, jeden z tych trzech. Z tym, że prawdziwy eksperyment polegał, znaczy <laughs> że, że rzeczywista wartość tego doświadczenia polegała na tym, że osiemdziesiąt procent studentów było umówionych z prowadzącym badania, że będą wskazywali błędnie. Czyli będą wskazywali nie odcinek B, który w istocie odpowiada odcinkowi X, ale wskazywali odcinek A. dwadzieścia procent nie było w to wtajemniczonych i musiało odpowiedzieć zgodnie z tym, co widzą. Jakie było zdumienie, gdy się okazało, że większość z tych, którzy zostali na końcu, którzy nie wiedzieli o tym, że jest ustawiona sprawa, wskazało błędnie tak jak ci poprzednicy. E, ten profesor później to opisuje w komentarzu, że na tym polega... E, e, tak, e,
Manipulacja.
Aż. Aż.
Manipulacja.
tak, tak. E, no, to jest ciekawa opowieść, zdarzyła się naprawdę, a to, co doświadczamy dzisiaj w Polsce, no, to, to być może jakoś odnosi się do tego eksperymentu. Może <laughs> właśnie taki eksperyment doświadczamy w przestrzeni publicznej. Dziękuję bardzo.
To warto, żeby pan spytał Anię Pietraszak o Afganistan, co on tam robił, bo jej relacja jest bardzo, bardzo tajemnicza.
Spotkała się z nim na jakimś tam przyjęciu, zaczęła na temat Afganistanu i uciekł.
No to być... No być może to jest ciekawy moment.
Nie chciał podjąć wojny.
Warto rozmawiać o, o Radosławie Sikorskim.
No, no prosimy o następny program.
O, teraz wiem, teraz jakie pytanie zadawali. Tak, tak, na
No to już programu na pewno nie będzie.
tak na marginesie to Janek wspomniał, że Ryszard C. był człowiekiem zdrowym psychicznie i z doświadczeń niedoszłego psychologa klinicznego, czyli mnie, wynika, że dużo groźniejsi są psychopaci niż wariaci, a, a zdaje się, że to psychopaci wzięli górę. Bardzo, ba, bardzo, bardzo proszę e, pytania. Proszę bardzo.
Katarzyna Soszyńska. Ja mam jeszcze pytanie tego rodzaju. Jak się ma fakt, że pan Jarosław Kaczyński jest, będzie prawdopodobnie zmuszony do przeprowadzenia badań psychiatrycznych do sprawy pana Kaczmarka, który miał amnezję i mimo, że był nagrany, jak chodził po hotelu Marriott, to nie stwierdzono, że jest chory psychicznie. No tak.
To, to jest bardzo...
On nie pamiętał.
To, <laughs> proszę Pani, no mogę tu dołączyć do tego pytania również moje zdumienie, ale kierujemy je do tego sędziego, który to pytanie, znaczy, który to tak.
Też ma amnezję. Też ma amnezję.
Nie, on nie był przebadany.
Tak.
Ja przepraszam, to, to jest mój taki przyjaciel, znajomy sędzia, ponieważ on kazał mnie aresztować cztery lata temu, trzynastego grudnia nomen omen. Zresztą Janek wtedy występował w mojej obronie e, pod sądem. E, a on ma taką długą tradycję, ostatnio skazał Dorotę Kanię e, na e, ciężką grzywnę i to może też warto powiedzieć, na odszkodowanie w tygodniku Wprost. Dorota próbowała się dowiedzieć, bo to została skazana za artykuł w tygodniku Wprost, nie w naszej gazecie, tylko w czasach, kiedy jeszcze była w Wproście i okazuje się, że Wprost nie zamierza negocjować z nią wysokości ceny e, ogłoszenia, czyli być może będzie musiała zapłacić według cennika, no ale jak wiemy, Tomasz Lis jest dżentelmenem. Na pewno jako redaktor naczelny potroi stawkę. Bardzo proszę.
Tylko pytanie, czy Gazeta Polska nie mogłaby drukować cyklicznego wykazu sędziów popełniających takie złe wyroki w ostatnim dziesięcioleciu?
Jest w gazecie dzisiaj.
Ale cyklicznego.
E, my żeś, ja, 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 ja swój pierwszy poważny tekst w życiu wydrukowałem w Nowym Świecie pod tytułem Dziewięciu Niesprawiedliwych. To było i, szy, i sześciu sądu, sędziów Sądu Najwyższego podało mnie z tego powodu do sądu i ja ten proces wygrałem. I od tej pory przez, i od tej pory przez, przez piętnaście lat nikt nie podawał mnie do sądu, aż do czasów Adama Michnika, rozstrzygnięcie wyroku dwudziestego szóstego sierpnia. E, dzisiaj, dzisiaj niestety przegraliśmy ze Stefanem Niesiołowskim, ale to nie o nas, bo kolega napisał, że Stefan Niesiołowski jest łajdakiem i sąd nie chciał przyjąć dowodu w tej sprawie.
Wystarczyło przyprowadzić tylko powoda. <laughs> Sam widok byłby dowodem.
Ale jak ktoś ma luzem piętnaście tysięcy, to... Bardzo proszę. No, py pytania czy są jeszcze? Tak, pan się zgłasza, ale wykorzystajmy tutaj, siedzi na końcu Maciek Pawlicki, słuchajcie, on kierował większością telewizji w Polsce, mógłby powiedzieć takie rzeczy, po których już żadną nigdy nie pokieruje, więc śmiało.
Proszę bardzo.
Panie redaktorze, <clears throat> pan powiedział, że pani Szymala powiedziała panu, że to jest decyzja polityczna. Kiedyś ja bym rozwikłał, kto wydał taką decyzję, bo wiedziałem, kto jest sekretarzem partii do spraw propagandy K C P Z P R, był kierownikiem y, działu prasowego K C. Dzisiaj tego nie wiem. Czy pan ma jakieś podejrzenia? Względnie pan, pani Szmala może uchyliła rąbka tajemnicy, bo my cały czas operujemy, właśnie y, uciekamy od nazwisk.
Ja tego nazwiska nie znam, natomiast y, bawiąc się w pewne hipotetyczne tutaj dywagacje, mogę powiedzieć tylko tak, że pani Szymala chętnie zasłaniała się w tych rozmowach a prezesem, który na początku był nominantem czy emanacją sił lewicy, a później zasłaniała się, no właśnie nie, wi- nie wiadomo kim, czy, czy Juliuszem Braunem, natomiast z tego co wiemy, ona środowiskowo i mentalnie związana jest bardzo mocno z Platformą Obywatelską, a mentalnie z Gazetą Wyborczą. Stąd, stąd powtarzam, mówię, mówię to z pełną odpowiedzialnością, dlatego że, że ona bardzo często mówiła Gazetą Wyborczą, to znaczy powtarzała e, niesprawdzone lub kłamliwe lub, lub tezy, e, które, które są napisały jej koleżanki, przyjaciółki, jak Dominika Wielowieyska a, czy, czy Agnieszka Kukiel. Stąd, stąd śmiem twierdzi, że, że, że jest związana mentalnie, jest pod wielkim wpływem Gazety Wyborczej. Ale nazwiska decydenta, no nie znam, no nie no, kto nosi długie spodnie w, w, w Platformie? No Schetyna i Tusk, no w związku z tym któryś z nich, ponieważ są w konflikcie, być może dzisiaj, nie wiem, Schetyna więcej ma do powiedzenia na, na, na Woronicza, a może nie, to jesteśmy skazani na spekulacje.